A za mną kościół neogotycki, tworzony w 1900 roku. Prezentuje się on w ten sposób. A ja spróbuję jeszcze wejść do tej kaplicy, która jest właśnie nieopodal, ta żółta. A w ogóle no, dużo rzeczy się dzieje ostatnio. Nie tak jak wcześniej. Jak byłem w Meksyku, to jak oglądaliście te odcinki, to się wcale nie dziwię, że niektóre momenty mogły być dość nudne, ze względu na to, że no, dużo się tam nie działo. Chodziłem codziennie do szkoły, coś tam zwiedzałem, ale no nie jeździłem, nie, no nic się nie działo tak naprawdę takiego, powiedzmy, niesamowitego. I teraz tak, wczoraj poszedłem do hostelu, dlatego że znalazłem w sumie hostkę, aczkolwiek musiała wyjechać do Guanajuato. Ogólnie mam napięty grafik. O, kolejne rzeczy wam nie powiedziałem. Jest naprawdę bardzo dużo rzeczy się dzieje. Dostałem zaproszenie na wesele meksykańskie. <laughs> Tak, naprawdę. Od właśnie Gabrieli. Bardzo się cieszyłem na to, że mogę iść i tak dalej. Ona musiała jeszcze to ustalić ze swoją właśnie nie druhną, tylko z panną młodą. No ale, jak już wam wspominałem, Meksykanie potrzebują na wszystko czas. A ja tego czasu nie mam. I na początku myśleliśmy, że ona odpowie nam w ciągu jednego, dwóch dni. Aczkolwiek no tego nie zrobiła. No i tak powiedziałem już wczoraj, mówię, bo kurczę, no jestem w tej chwili 4 godziny od Valles, tam gdzie miałoby być to wesele. Że no jeżeli pojadę dalej, no to już nie będzie sensu, bo wtedy przejadę, no już wam zaraz powiem, do Aguascalientes mam 2 godziny, czyli do mojej następnej miejscowości, gdzie już mam hostkę. A jest ponad 2 godziny, no to ja już będę 6,5 godziny, jeżeli miałbym samochód, a łapać stopa na takiej odległości w Meksyku to nie jest nic łatwego, więc jej powiedziałem, że jeżeli wczoraj nie dostanę, <laughs> też gadam głupoty. Jeżeli wczoraj nie dostałbym wiadomości odnośnie czy idziemy, czy nie, no to muszę planować dalej, ponieważ nie mogę sobie stanąć w miejscu i czekać na dziewczynę, która nie wiem dlaczego <laughs> nie odpowiada na pytanie proste. Gabryśka wczoraj jeszcze dopytywała się jej, ale ona nie odpowiedziała. Dziwna sprawa, nie wiem o co chodzi. Tak czy tak, no na 90% nie idę na to wesele. Szkoda, bardzo szkoda, bo chciałem zobaczyć, jak to jest. Jest podobnie jak w Polsce, oczywiście inna muzyka i tak dalej. Aczkolwiek sama zabawa jest tak samo zwariowana jak w Polsce. Więc naprawdę chciałem pójść. Nawet mieliśmy miejsce, gdzie mogę wypożyczyć garnitur.
No cóż, nie pokażę wam. A naprawdę chciałem, no chyba że naprawdę coś się zmieni dzisiaj. To musiałoby się zmienić dzisiaj, maksymalnie jutro. W sumie do Valles chętnie bym wrócił. Już nawet nie chodzi o okolice, a chodzi o osobę, ponieważ naprawdę, naprawdę super spędziłem ten czas i miałem fajne warunki. To nie były warunki typu jak miałem w Mexico City, że miałem swoją łazienkę i tak dalej dla siebie, ale naprawdę dobrze się tam czułem z jej babcią i ogólnie wyściskała mnie ta jej babcia. <laughs> Więc miło, naprawdę miło i było bardzo fajnie, bardzo przyjemnie było u niej. Więc no, szkoda. Świątynia de Agustin naprawdę pięknie się prezentuje. Praktycznie co parę roku widzę jakąś świątynię, kościół. Już jestem w zdumieniu, ponieważ wiem, że Puebla jest takim, powiedzmy, ośrodkiem, gdzie jest bardzo dużo kościołów. Tam to naprawdę co każdy róg można spotkać jakąś małą świątynię albo kościół. Obawiam się, że ta będzie zamknięta, ale sprawdźmy to. Trochę wygląda na zamkniętą. Nie widziałem innego wejścia. Ale poszukamy. Zaraz zobaczymy. Może uda się jakoś dotrzeć, żeby wejść. To wygląda ładnie. Tu też jest zamknięte. No nic. Zobaczymy, może kawałek dalej. A będzie otwarcie. Jeszcze pamiętam z dawnych czasów, że wszystkie praktycznie te kościoły i tak dalej były potwierane na przykład w Polsce. A teraz wszystko się zamyka, nie wiem dlaczego. Czy to chodzi o kradzieże, czy o co chodzi? Zawsze mi się wydawało, że Dom Boży, nazwijmy to, a cechuje się tym, że jednak powinien być otwarty dla każdego o każdej porze. Nieważne jaka jest religia, czy jesteś muzułmaninem, czy katolikiem, czy wierzysz w Boga spaghetti, powinno być otwarte, no ale cóż, co zrobisz? Fajnie jest tutaj, ponieważ jest większa kultura jazdy i ludzie puszczają pieszych. Podoba mi się to bardzo. Ogólnie, jak widzicie, cały czas jestem na podjeździe, jeżeli chodzi o to miasteczko. Jest naprawdę fajnie. Kolejnym plusem tego miasteczka jest to, że jest polska piekarnia. Tak, polska piekarnia tutaj. Ogólnie Meksykanie mają, nie wiem dlaczego, może mi się tak trafia po prostu, ale praktycznie każda osoba, jaką spotykam, ma jakąś tam jakieś połączenie z Polakami, <clears throat> albo pracuje w polskich firmach, albo mają znajomych Polaków, albo ktoś był z Polakiem. Jak na przykład moja jedna z hostek miała chłopaka Polaka przez 1,5 roku.
Więc długo mieszkał w Meksyku i pracował w Meksyku. Jest naprawdę fajnie, fajna sprawa, że <laughs> nawet można spotkać, nawet piekarnię polską. Dzisiaj się przeniosłem w ogóle do innego pokoju, ponieważ byłem zły na gościa. Gościu w ogóle miał tak wywalone na wszystko. Inny chłopak spał. Ten wszedł, trzasnął drzwiami, puścił muzyczkę, zaczął się tłuc po pokoju, a było około północy. Mi nie przeszkadzało jakoś to mega, ponieważ ja nie spałem, aczkolwiek no uważam, że to było takie niemiłe z jego strony. Rano to samo, wywalone, obudził mnie. No i się wkurzyłem, poszedłem do gościa, do recepcji. Oczywiście nie mówiący po angielsku, no bo po co mówić po angielsku w kraju, który jest obok Ameryki. <laughs> No ale spoko. Tak czy tak, przeniosłem się do innego pokoju. Jestem sam z Amerykaninem w drugim pokoju, bo byłem z samymi Meksykańcami, <laughs> o dziwo. A ziomek, który już tam, nie wiem, parę dni jest, mieszka sobie w pokoju, w którym nikogo nie ma, a był dwa razy większy niż mój. No ale nic, no. Układy, układziki. Co zrobisz? No ale nic, przeniosłem się dzisiaj do niego. No i będzie spokój, no bo jednak poznałem tego gościa, bardzo spokojny, bardzo w porządku chłopak. Uczy ogólnie angielskiego po świecie, jeździ i uczy. Ale też poznałem bardzo fajnego Meksykanina. Dobra, bardzo fajnego, no może przesadziłem z tym słowem. W porządku, takiego do pogadania, coś tam mówi po angielsku. I co robi? A gra na gitarze, jeździ po miastach. Utrzymuje się tylko z tego, przez rok już żyje tak. Jeździ z miasta do miasta, śpi po hostelach. I o dziwo, naprawdę mega mnie zdziwił tym, że jeździ autobusami, gdzie mówiłem wam, że autobusy są strasznie drogie. Tutaj z Valles do San Luis Potosi 400 chyba pesos? No to już macie 80 zł za ile tam jest? 200, z 220 km? Masakra, jeżeli chodzi tu o ceny autobusów. Transportu nie mogę powiedzieć ogólnie, no bo za transport w Mexico City płaciło się 5 pesos, mega tanio, czyli macie złotówkę. No ale na przykład wreszcie nie, tutaj w San Luis Potosi płaci się 8 albo 9 pesos, więc już macie praktycznie dwa razy więcej, pomimo tego, że to nie jest nawet stolica. No ale nic, dobra. Przejdźmy do omawiania spraw, bo się rozgadałem na różne inne tematy, ale mam jeszcze więcej, mam jedną smutną historię wam do powiedzenia. No ale to może jak wyjdę z tego miejsca, bo jest to naprawdę urokliwie. A więc tak, jestem w tej chwili na, to się nazywa Historical San Luis Potosi Center, Center San Luis Potosi Historical, coś takiego. No i naprawdę fajnie to wygląda.
Ja się nie mogę sobie przypomnieć tego stylu. Kiedyś go widziałem w jakimś kraju. Ale wygląda naprawdę super. No mówię wam, że San Luis Potosi jest mega, mega, mega super miejscem do odwiedzenia. Nie będę się powtarzał z Yucatanem, bo wiem, że i tak tam pojedziecie. Ja sam tam pojadę, bo mam samolot z Cancun, więc samo przez się będę tam, ale naprawdę fajnie jest przyjechać do takich miejsc, gdzie aż nie ma aż tylu turystów. No ciekawe, że postawili tego ziomka tutaj, no ale może nie oznacza tego, co w Stanach. Próbuję sobie przypomnieć nazwę. Wydaje mi się, że to było Ku Klux Klan? Coś takiego? O, tu są właśnie te wody, które wam ostatnio pokazywałem w Tampico. Jedna jest na przykład z ogórków. Jeszcze nie próbowałem, szczerze mówiąc, więc nie ocenię. Ale na pewno kupię któregoś dnia, tylko wolę w takich bardziej bezpiecznych miejscach pić je, ponieważ tak na ulicy, że tak jak tutaj pan stoi, to jakoś trochę się boję. Wolę jednak, żeby to było w markecie. Ja wiem, że to nie jest jakaś turbo duża różnica i też czasem jem na ulicy. Dlaczego czasem? No dlatego, że często nie mają tego, co ja lubię, czyli jedzenie bez mięsa. To miejsce ogólnie nazywa się Plaza del Carmen i przed nami jest Mask Muzeum, tak się nazywa. Zakładam, że mogą być w środku jakieś maski. No widzicie, powiedziałem wam wcześniej, że nie ma muzyki w koło, <laughs> ale jednak się trafiła. Ale taka spokojniejsza. No jak sami widzicie po filmie, naprawdę San Luis Potosi rządzi. Nie spodziewałem się, że to będzie aż takie ładne miasto. Jechałem tu tylko dlatego, że jest mi po drodze, bo jadę do Puerto Vallarta. A właśnie, próbuję się oduczyć jednej rzeczy, ponieważ będąc w Mexico City, mój nauczyciel i ogólnie bardzo dużo ludzi mówiło mi, że podwójne L czyta się jako takie Z, G, coś takiego, więc ja za każdym razem tego używałem. I na przykład jadąc teraz praktycznie w każdym mieście te double L czytają, czy tam mówią jako I, typowo jako I, nie jako Z czy G. Ja na przykład mówię Puerto Vallarta, a tutaj Meksykanie mówią Puerto Vallarta. Tak się głupio nauczyłem, ponieważ tak mnie nauczyono w szkole. No i też moja hostka mówiła w ten sposób. Pomimo tego, że mówiłem jej czasem, że wcale tak nie mówi, to ona się upierała, że tak się mówi. No. I też rozmawiałem ostatnio właśnie w Tampico z dziewczyną, bo mi powiedziała, że coś tam Valles, Valles. I ja mówię do niej, że a dlaczego nie mówisz Valles? Mówię, tak chyba jest poprawnie, tak mnie uczono. A ona tak się na mnie spojrzała Powtórzyła przez Z i mówi, no tak, tak się mówi. A później dalej mówiła Valles, więc już nie wierzę w to Z. Jeżeli ktoś z was jest ekspertem od hiszpańskiego, zapraszam do <laughs> napisania mi komentarza, gdzie popełniłem błąd albo gdzie w moim rozumowaniu jest błąd. Ponieważ no, ja rozumiem, że my inaczej słyszymy słowa, literki. Jest to kompletnie normalne. Choć niewiele o tym wie ludzi, że tak jest. Że my słyszymy inaczej niż na przykład chłopak z Anglii, czy powiedzmy, nie wiem, Niemiec. Bo się nauczyliśmy różnych dźwięków i teraz jak chcemy odtworzyć dźwięki, które mówią, no to jest ciężej. Miałem taką sytuację, jak jeździłem z dziewczyną z Ukrainy i właśnie kiedyś się kłóciliśmy, no może nie kłóciliśmy, ale to była naprawdę zażarta konwersacja, ponieważ ona mówiła dwa różne słowa, które dla mnie były identyczne, kompletnie identyczne, no nie było żadnej różnicy. I ona mi mówiła, że to są dwa różne słowa. Ja mówię do niej, po co robisz ze mnie głupka? Bo na początku myślałem, że robi ze mnie głupka po prostu, że się śmieje ze mnie. Ale no nie, tak nie było. Więc jeżeli wiecie, jaka jest odpowiedź na moje pytanie, czyli odnośnie wypowiadania tego słowa, no to napiszcie mi komentarz. Dobra, na dzisiaj kończymy zwiedzanie. Mam wam jeszcze tylko do pokazania tutaj taki mały parczek San Juan de Dios, przy którym stoi muzeum pana Silwy, Federica dokładnie. Naprawdę nie spodziewałem się, że to jest to takie fajne miasto, takie historyczne. Jak wam czegoś brakuje w moich filmach, albo coś byście chcieli, żebym dodał, albo o czymś specjalnie opowiedział, napiszcie mi proszę to w komentarzu, ponieważ ja nagrywam swoje filmy tak, jak uważam, że <laughs> powinienem je nagrywać, ale później no nie widzę tego, ponieważ ja je montuję i te filmy wydają mi się po prostu nudne, <laughs> jak oglądam je 100 razy po prostu, żeby wam je poucinać i porobić. No przecież też się mylę co jakiś czas i po prostu muszę wam to ciąć. Albo powiem jakąś głupotę, też wam to wytnę. Nie zawsze, nie zawsze. Czasem palnę głupotę i trzymam to. No kurczę, nie mogę przejść. A takich pochwaliłem, że puszczają. No nic no. Przecież naciąłem się. Dobra, pójdziemy tędy. Może uda się, że nikt nie będzie jechał akurat.
Dobra, teraz wam powiem smutną historię, jaka mi się przydarzyła. Po drodze, jak jechałem z jaskiń. Czasem się zacinam, za co was oczywiście przepraszam, ale nie używam języka polskiego i pierwsze słowa, jakie często mi przychodzą do głowy, są angielskie. Nie jest tak, że cały czas, no bo widzicie, że mówię do was po polsku normalnie, tak? A nie da się zapomnieć swojego języka, a jak ktoś mówi, że tak, to ja w to nie wierzę, ponieważ spotykałem mnóstwo razy osoby, które nie mieszkały w Polsce po 50-60 lat. Naprawdę, tak? Spotykałem takie osoby po drodze. Będąc na wschodzie, czy nawet w Litwie spotkałem taką Polkę, która mieszka całe życie na Litwie, bo tam się urodziła i opowiadała mi po polsku, tak? Myliła się oczywiście, ale mówiła po polsku, więc ja nie wierzę w coś takiego jak zapomnienie swojego języka, ale często, jeżeli używa się cały czas jednego języka, czyli angielskiego powiedzmy, albo miksuje się go jeszcze z hiszpańskim, tak jak ja to teraz robię, to niektóre słowa pierwsze wchodzą angielskie. Ktoś jak mówi więcej niż jednym języku, to na pewno mnie rozumie. No ale wracając do smutnej historii, no to jechałem właśnie z tych jaskiń i ja prowadziłem. No i jechaliśmy. No i zobaczyłem dziecko, chłopaka, chłopaczka takiego, ile mógł mieć? Z 14 lat, ale taki kruchy, mały był. I był w pozycji takiej, leżał na ziemi, jakby nie żył. Nogę miał wyciągniętą jedną, buta nie miał, jakby po prostu ktoś go potrącił. No to ja oczywiście jako Polak, jako osoba, która <laughs> pochodzi z Europy i ma, nie wiem, papiery na prowadzenie pojazdu, to pierwsze co zrobiłem, to się zatrzymałem. Ja wiem, że to mogła być jakaś pułapka czy coś, aczkolwiek no nie wyobrażam sobie nie pomóc w takiej sytuacji. Uważam, że jest to pierwsza rzecz, którą powinniście zrobić, jeżeli stał się wypadek czy cokolwiek. I też powinniście wiedzieć, co zrobić w takich sytuacjach. Ja już przeszedłem, ponieważ, jak wspominałem, kiedyś pracuję w hotelarstwie, o ile mogę tak to nazwać, więc przeszedłem różne kursy i tak dalej. Więc jakby coś, no to możecie się czuć bezpiecznie ze mną. No to podszedłem do chłopaka, no ale brat właśnie mojej hostki, czyli Gabryśki, był pierwszy. No i sprawdzał, czy on żyje. No mówię, no jak sprawdza mu puls, no to on to chyba wie, o co chodzi. No i mówi, że on nie żyje. No ja tak się patrzę, mówię sobie, kurczę, no to myślę, nie, chyba tutaj coś sobie żartuje. Moja hostka przestraszona zaczęła machać gdzieś tam do samochodów, do powiedzmy do jakichś ludzi tam w koło, żeby ktoś podszedł, żeby ktoś się zatrzymał. No i ja mówię, pierwsze dzwoń na 911.
To jest chyba pierwsza rzecz, którą powinno się zrobić, nawet jeżeli on był pijany czy cokolwiek, ale leżał na ziemi, to to pierwsza rzecz, co ja bym zrobił. No więc mówię do niej, żeby dzwoniła. Ja nawet nie dzwonię, no bo oni nie mówią tu po angielsku. Co mi z tego, że ja zadzwonię, jak oni mnie nie zrozumieją. Dobra, teraz znowu będę miał challenge przejścia przez ulicę, ale może się uda. No dobra, mam moment. No dobra, tak czy tak, podszedłem, sprawdziłem mu puls, no i gościu żył. Żył i oddychał, tylko bardzo powoli, więc trochę go odcuciłem. Daliśmy mu wody. No i co najważniejsze, chciałem go przenieść w bezpieczne miejsce, czyli po prostu, żeby sobie, no bo chcieliśmy, no ona nie zadzwoniła w końcu <laughs> po tą karetkę, czy powiedzmy po policję, co mnie bardzo zdziwiło. Bardzo mnie to zdziwiło, że zamiast pierwszej rzeczy to zrobić, to ona zwlekała. Co z tego, że osoba była przytomna, jak on nie kontaktował, on nie wiedział, co się dzieje w koło i leżał normalnie jak zabity na ulicy, nie wiadomo ile godzin, ponieważ no, ruch tam był bardzo mały, pojechaliśmy przez takie wioski, dlatego też ja prowadziłem. No i co? No i położył jej brat go w pozycji takiej, że jakby zaczął wymiotować, to by się po prostu udusił. Myślę, że to są fajne odcinki, dlatego że pokazuję wam miejsca, których no, nie zobaczycie na innych vlogach. No, jak gdzieś tam poszukacie głęboko, to na pewno zobaczycie. Ja nie mówię, że mój blog jest jakiś super, ale na pewno pokazuję wam fajne miejsca, których nie zobaczycie na pierwszym lepszym blogu. Bo też oglądam blogi tych, powiedzmy, bardziej popularnych osób, którym zdarzyło się tu przyjechać do Meksyku i te ich przygody kończą się na Oaxaca, Puerto Vallarta, Baja California nie widziałem, może ktoś tam był, Yucatan, Chiapas. I to są miejsca, do których jeżdżą, powiedzmy, nazwijmy to polscy youtuberzy. Ja się nie nazwę jeszcze polskim youtuberem, ponieważ nagrywam dla was, puszczam to na YouTubie, aczkolwiek no nie mam oglądalności, więc nie jestem w żaden sposób sławny. Ja sobie nawet nie chcę. Nie chcę być sławny. Wystarczyłoby mi tam z 1000 osób, żeby mnie oglądało. To by było fajnie, bo to jednak daje motywację do działania, do robienia dalszych filmików.